Witajcie. Witajcie w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, umiłowani. Tak chciałam z wami się podzielić, zabieram się już od jakiegoś czasu, żeby podzielić się takimi przemyśleniami, ale i też świadec-, świadectwami z takich zwykłych, zwykłych rzeczy, na które składa się nasze życie. Czasami za bardzo albo biegniemy w, w, w jedną stronę, albo za bardzo w drugą, albo nie przywiązujemy za, za dużej uwagi na to, jak Duch Boży nas przemienia, jak Duch Boży prowadzi, bez względu na to, w którym momencie jesteśmy, jakie mamy poznanie i jak poddajemy się pod, pod Słowo Boże, które Duch Boży daje i ożywia. I, i tak ostatnimi dniami to miałam taki bardzo intensywny czas, bo, bo miałam zastępstwo za, za, za dziewczyny. Jedna się rozchorowała, a, a, a druga po, y, pojechała do Polski. Nie wchodząc już w szczegóły, bo to no, najmniej istotne w tym wszystkim, ale tak jak jeszcze do nie, niedawna wydawało mi się, że, że, że idę, to tak jak Panu się to podoba, tak zostało mi, może nie, nie, nie zostało mi, ale zgodziłam się wziąć te, te dodatkowe, dodatkową pracę. I, i z racji tego, że, że dodatkowa praca, to okrojony czas mój został ten wolny. I bardzo szybko okazało się, że, że, że cenę trzeba zapłacić. A, a cena wiąże się z, z, ze zmęczeniem, a z tym, że, że no, człowiek godzi się mm, pracować, to swój czas oddaje, aby wykonać coś, coś tam, ale już nie ma te, tego czasu poświęconego na, na, na słowo.
Choć to też nie chcę, żeby tak zabrzmiało w taki sposób, że, że jak idzie się do pracy, czy, czy człowiek decyduje się, żeby coś tam zrobić, to, to że automatycznie no, odcinamy się i, i nie ma Ducha Bożego, bo prawda jest taka, że Duch Boży chce nas prowadzić i to wyprowadzać z najróżniejszych religijnych schematów, które tak bardzo często pojawiają się w świecie chrześcijańskim albo zostaje narzucona taka niewola w ten sposób, że co by się nie robiło, to cały czas jest za mało. I, i mówię to ze swojego doświadczenia, że no, nawet jak poświęcałam dużo więcej czasu na, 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 na to, żeby być nad, ze słowem czy na społeczność, to cały czas wydawało mi się, że, że za mało robię, że, że to się nie podoba Panu. I po części też tak było, bo, bo to było robione moimi siłami, a nie to, jak Duch Boży chce prowadzić. I teraz chciałabym podzielić się z wami t, tą, nawet nie wiem jak to nazwać, bo to ani nie była wizja, ani obraz, tylko Pan z półtorej roku temu poprowadził mnie, nagrywałam na, na, na kanale to, to świadectwo, dzieliłam się, ale Pan mi wtedy pokazał, jak chcę czynić swoją wolę, a nie to, co Pan za, za, zaprojekt, zaprojektował, jak chce prowadzić. Została mi pokazana i obłuda, ale i także pycha i, i to, że jedno mówię, a, a, a drugie robię, że, że mówię, o ufam Ci, Panie, i, i poddam się Tobie we wszystkim, ale kiedy na przykład mam wolny czas i, i, i chciałabym spędzić go no, na, w, tak jak w tamtym przypadku było, to, to wymyśliłam sobie, że, że chciałam pojechać nad, nad ocean. I wtedy tak delikatnie zauważyłam, że, że Pan mojego Tomka tak kieruje, żebyśmy pojechali nad, nad jezioro. I, i to mi było tak bardzo nie, nie na rękę. I, i, i wtedy tak intensywnie Duch mi pokazał, co naprawdę znaczy poddawanie swojej woli, że to nie moje chcieństwo, czy to, co sobie wymyślę, że, że o fajnie by było, bo lubię nad oceanem spędzić czas. I jak, jak to kosztuje zaparcie się siebie i zrezygnowanie ze siebie, żeby pojechać w inne miejsce, I w tym innym miejscu Pan chce prowadzić i, prze- i, i pokazać siebie. I wtedy został mi ten ukazany, ukazana droga, ale tak przepiękna ta droga pod górę. Nie zapomnę tego przekazu, bo Duch Boży mi pokazał, że pójście za Panem to nie jest to, jak w świecie, w świecie chrześcijańskim przedstawia się jako, jako mm, taką beztroską, może nie to, beztroskie to, to nie jest dobre słowo, ale e, mm, brakuje mi teraz odpowiedniego e, słowa, żeby przekazać to, e, ale w świecie chrześcijańskim tak idealizuje się e, uczniostwo, idealizuje się pójście za Panem, pokazuje się tylko jedną tą stronę, radość, pokój, choć Pan to daje i, i, i z niczym tego nie można porównać. Warto zapłacić e, każdą cenę, żeby móc być blisko Pana. I, i to mówię z doświadczenia swojego, choć tak naprawdę to mam niewielkie poznanie naszego Pana, ale wracając do tego przekazu, um, Pan mi pokazał od samego początku, tak jak się znalazłam tam na początku tej góry, że pójście za Panem to jest pójście pod górę i to nie, nie jest pójście swoimi siłami, ale to jest rezygnacja ze siebie, żeby Duch Boży mógł prowadzić. I, i pamiętam, jak to mi zostało pokazane. Bardzo była ta, ta, ta góra pokazana od samego początku jako drogę, która pod wpływem odległości ona się zawęża i cały czas, pomimo tego, że, że to było w lesie, na tej drodze cały czas było pokazane światło. Teraz mi Duch Boży właśnie pokazuje to światło, które no, jest, idzie przed, ukazane jest przed, przed tą drogą, zanim człowiek się no, na niej pokaz- wejdzie. I ta droga pod wpływem odległości, ona zwęża się i jest tylko widoczny zazwyczaj bardzo niewielki odcinek tej drogi, choć z dołu wydaje się no, ona taka wspaniała i cudowna, pomimo tego, że, że jest, ale tam są na tej drodze trudności, rezygnacja z siebie i bardzo też zostało pokazane, że nie idzie się swoimi siłami, tylko Duch Boży po prostu wciąga, mało tego, popycha też, tylko że jest warunek, że trzeba się poddać. Jak człowiek się poddaje, to wtedy idzie się i, i, i to jest to jedno świadectwo, które Duch Boży dzisiaj właśnie tak przypomniał, żeby, żeby podzielić się z dziećmi Bożymi, żeby pamiętać, że oddanie swojej woli w ręce Pana Jezusa Chrystusa wiąże się z niesamowitą radością, z ogromną miłością, z radością, ale to trzeba zdać sobie sprawę, że, że wchodzi się na wąską, stromą drogę, na której bardzo często się zostaje samemu i samemu trzeba mierzyć się z sobą samym, choć Duch Boży cały czas prowadzi, Duch Boży jest, ale on, ale Duch Boży nie będzie naciskał, ani tylko bardziej delikatnie, jak człowiek podda się, to, to Duch Boży delikatnie będzie wskazywał drogę, ale i także dodawał siły, ale i radości i, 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 i tego pokoju, zachwytu, zachwytu Panem Jezusem Chrystusem, ale i także uwielbienia i, i tej radości, takiej radości dziecięcej, którą w pewnym momencie y, traci się jako my, my dorośli ludzie, którzy y, tracimy tą niezależność, musimy na, zaufać i poddać się i powrócić do, do zależności y, od, od Pana. Kolejnym takim krótkim świadectwem chciałam się podzielić. Któregoś razu, jak, jak wracałam, w ciągu dnia był przymrozek, ale później pojawiała się taka piękna pogoda, słonko i to zaczęło odpuszczać. No i pracowałam, wieczór się akurat już zbliżał, skończyłam pracę i, i zamykałam tam, tam to wszystko i w pewnym momencie tak mój wzrok pobiegł na kryształy, jakie pojawiły się na, na ziemi. I tak się bardzo zdziwiłam, no, że, że skąd te kryształy, skąd to, to się wszystko pobrało, jak to była e, temperatura na plusie. A mi zostało to pokazane, że w ciągu dnia Ten, ten przymrozek odpuściło, ale od gruntu przyszła temperatura minusowa. I tutaj w Irlandii bardzo rzadko kiedy naprawdę są śniegi czy, czy ślizgie drogi. Naprawdę na palcach ręki można policzyć. A ja nie, nie lubię zimową porą jeździć no, samochodem. Z Polski jakoś mi zostało. No ale tutaj od razu Duch Boży mi wskazał, żebym no, nie jechała szybko, żebym uważała. No i powiem wam, że od razu przyszedł od wroga taki atak, żebym zaczęła się zamartwiać, żebym przejmowała się i przyszła taka walka, ale bardzo szybko to, to, te myśli zostały odcięte. Zaczęłam wychwalać Pana, dziękować Duchowi Bożemu, że, że jeszcze zanim cokolwiek się wyda, zanim nie, nie wsiadłam do samochodu, od razu zostało mi pokazane, żebym zaufała, a Pan mnie przeprowadzi i poprowadzi. I, i powiem wam, że wsiadałam do samochodu, to zaczęłam dziękować, uwielbiałam Pana i, i jeszcze jak przez miasto jechałam, no to tam było te, nie było te, tak ślisko, ale później po, po drodze z naprzeciwka widziałam, ja, jak ludzie pomału jechali i, i tam zostały no, na samym początku odparte te ataki, ale później jak w trakcie jechałam, widziałam oczami, jak bardzo wolno jadą ludzie i, i momentami auto tak no, no, jakby ściągało na jedną i na drugą stronę i lęki chciały przejmować kontrolę, to nie chciałam poddawać się ani wchodzić nigdy więcej po, pod zamartwianie się i pod lęki. I zaczęłam dziękować Panu Jezusowi, modlić się, wychwalać i, i, i ta ciemność uciekła, te, te, te wszystkie jakieś tam obawy, które, czy, czy lęki, które chciały przejmować kontrolę, to, to zostało wszystko, uciekło. I, i, i tutaj dla nas wszystkich to jest nauka, żeby chwytać słowo tak, jak jest napisane, żeby przybliżać się do, do, do Pana, a wtedy ta, te, te, z czymkolwiek człowiek się z, zmaga, to musi uciekać, bo, bo świat, tam, gdzie światłość, nie może być yy, ciemności. I to, no, i chwała Panu, naprawdę chwała Panu, bo, bo Pan uczy nas, jak, jak walczyć, jak zwyciężać z ciemnością i z tym, co kiedyś tam było. Ja nagrywałam się już kilka razy, że praktycznie w, w starym życiu to, to nie, to, to na palcach ręki można by było policzyć, czego się nie bałam praktycznie. <laughs> Jakbym nawet chciała przy, przypomnieć sobie, czy, czy było coś tego, czy, czego się nie bałam, to, to naprawdę to ciężko mi powiedzieć, e, bo i, i zwierząt, i, i, i bycia samemu, i, i obcych ludzi, e, i, i rozmawiania, no najróżniejszych rzeczy, pojechania w inne miejsce, w, no, no tyle tego wszystkiego było, jakieś, y, jakieś fobie, rytuały, coś, że musi być tak odłożone. No, jak sobie przypomnę, to no, chwała Ci, Panie Jezu, że Ty to wszystko zabierasz i, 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 i dajesz wolność, że, że to zabrałeś, że, że jesteś tak cudowny i wspaniały. I jeszcze chciałam jednym takim krótkim świadectwem się podzielić, choć nie wiem, jak to u mnie wyjdzie, bo tyle mam myśli, tak chciałabym to przekazać wszystko, co, co Pan w moim życiu czyni. I, i dzisiaj wróciłam pomiędzy jedną a drugą pracą z rana. No, jak wyjeżdżałam, to nawet nie podkładałam pod, pod piec, tylko stwierdziłam, że a później przyjadę, to, to, to rozpalę. I, i wróciłam z tej, tej z drugiej pracy i mm, otwieram tak mm, piecyk, a tam y, w torfie taki mm, pełno popiołu takiego i wiecie co, i żarzy się <laughs> torf. Taki mały naprawdę kawałeczek. I tak się uśmiechnęłam, bo od razu przyszły myśli e, o tym, ja, że, że, że Pan nie nadłamie tej trzciny. I, i, i Jego miłość jest tak cudowna, że ona się cały czas tli, nawet jak my zaniedbujemy najróżniejsze rzeczy, to, to Pan jest wierny swojemu, swojemu słowu. Nieraz miałam, powiem Wam, coś takiego, że że już założyłam sobie na, na, na takim prostym y, przesłaniu tutaj odnośnie tego właśnie, y, właśnie pieca, że on będę musiała no, y, rozpalać, choć no nie jest to jakieś takie <laughs> ciężkie zajęcie czy, czy, czy cokolwiek, ale Pan przez taką prostą rzecz pokazuje mi, że, że ta miłość, którą Pan ma do, do człowieka, że ona cały czas trwa. Nawet jak zaniedbam najróżniejsze rzeczy, to, to Pan nie rezygnuje. I, i powiem Wam, że ktoś może <laughs> powiedzieć, że o, przeduchawiam, czy, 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 za, no, czy doszukuję się czegoś, czego, czego nie ma, a, a tutaj Duch Boży na, na takich prostych przykładach pokazuje mi, że, że jak skupiam się na, na Jego królestwie, na relacji, to Pan o wszystko się troszczy i o te najmniejsze rzeczy, że, że nawet nie, nie muszę rozpalać, tylko wystarczy, że dołożę od siebie do tej miłości i, i, i ten ogień na nowo rozpala się. I tego Wam życzę, każdej jednej osobie, aby ten ogień miłości, który Pan chce, żeby on płonął, cały czas, żeby on płonął, bo on się nie kończy ani nie spala. I powiem Wam, że nieraz na niebie Pan mi pokazywał poprzez zachód słońca tą ogromną miłość, którą On ma do, do, do człowieka, do każdego jednego człowieka, i On chce, żeby, żeby każdy człowiek tak miłował Pana, jak, jak On nas umiłował, że, żeby to nie było takie zachowawcze troszeczkę, że kawałek serca się odda, a coś tam zostawi, bo, bo to jest za mało dla Pana, bo On jest tą najcudowniejszą, najcudowniejszą perłą, za którą oddaje się wszystko. I, i chwała Tobie, Panie Jezu, za tą miłość, którą Ty wylewasz na nas poprzez swojego Ducha Świętego. Bądź wywyższony i uwielbiony. Dziękuję bardzo za, za wysłuchanie. Niech Wam wszystkim Bóg błogosławi i ożywia to wszystko, co, co nie jest jeszcze ożywione, co nie jest skąpane w miłości naszego Pana Jezusa Chrystusa.
aby oddać Mu całe serce, a On ma moc, żeby przemienić, żeby postawić na swoim słowie każdego jednego, kto pragnie i kto zaprze się siebie i pójdzie, bo największa cena to móc oglądać Pana Jezusa Chrystusa już tutaj na ziemi i widzieć to, co dla wielu jest niewidzialne, bo Pan objawia siebie w swoim stworzeniu, ale i, i, ale i w, przez swojego ducha. Choć wielu osobom może to wydawać się jako bluźnierstwo, a jednak Pan Jezus Chrystus objawił się i, i pokazuje każdego dnia w swoją wspaniałość i, i to, jak bardzo umiłował każdego jednego człowieka. Z Panem Bogiem, do usłyszenia.